Ostatnim krokiem ortodoncji jest zdjęcie aparatu stałego i założenie aparatu retencyjnego. Leczenie ortodontyczne z reguły przebiega około dwóch lat. Po około dwóch latach, bo to jest taka umowna, umowny czas, ale mniej więcej to od dwudziestu do dwudziestu czterech miesięcy trwa takie leczenie. Po tym czasie zdejmowany jest aparat stały i zakładany jest aparat retencyjny. Jest to aparat niewidoczny, założony na zębach dolnych na siekaczach od wewnątrz, od strony językowej i aparat wyjmowany górny, podtrzymujący efekt leczenia. Jeszcze przypominam o wizytach retencyjnych. Pacjenci u nas leczeni przychodzą jeszcze w przeciągu dwóch do trzech lat, przy-, przychodzą na wizyty tak zwane retencyjne i te wizyty odbywają się też, decyduje o tym lekarz, odbywają się pomiędzy no mniej więcej co trzy cztery miesiące i mają na celu sprawdzenie funkcjonowania aparatu i podtrzymywania w dalszym ciągu efektu naszego leczenia. Dziękuję bardzo za uwagę i przejście wszystkich kroków ortodontycznych razem ze mną. Dziękuję.